Dzień dobry, z tej strony Kasia Przyszewska. Zapraszam gorąco na mini wideo serię o Access Bars. Dzisiaj filmik pierwszy, czyli co to jest Bars i na jakiej zasadzie działa. Zatem Access Bars to jest delikatny, bardzo przyjemny, łagodny zabieg, w którym dotykane są 32 punkty na głowie. Te punkty znajdują się na głowie symetrycznie i dotyka się ich opuszkami palców. Ten symetryczny dotyk powoduje, że między palcami rozładowywuje się elektromagnetyczne naładowanie myśli, emocji i uczuć. Kiedy rozładujemy ten ładunek, nie znaczy to, że przestaniemy myśleć, <laughs> przestaniemy mieć emocje czy uczucia, natomiast to, co się zadzieje, rozładuje się olbrzymie napięcie stresu, niepokoju, zmartwień, napięcie związane z tym, co będzie, z naszymi projekcjami, oczekiwaniami na przyszłość. W takiej sesji, kiedy pracujemy z tym elektromagnetycznym ładunkiem, nie ma potrzeby wchodzenia w jakieś tematy związane z przeszłością czy z przyszłością. Wystarczy położyć się i zrelaksować i pozwolić na to, żeby zabieg zadziałał. I dla mnie jest jeszcze taka piękne porównanie, które uwielbiam. Dla mnie sesja Bars jest tak jak burza w letni dzień. Kiedy pomyślisz sobie o tej burzy, jak te czarne chmury nachodzą, tak? Jak robi się ciemno, jak robi się cicho i aż w powietrzu da się wyczuć napięcie, to często my tak się czujemy w życiu, kiedy dotykają nas stresujące sytuacje, tak, czy niespodziewane sytuacje, czy coś niemiłego. Po prostu tak jak ta chmura burzowa, chmura gradowa, trzymamy w sobie, kumulujemy ten stres i można go wyładować w jakiś niefajny sposób, można to gdzieś tam telewizją, czy alkoholem, czy innymi rzeczami zagłuszyć, <laughs> natomiast to nie rozwiązuje sprawy, a kiedy tak trzaśnie piorun <laughs> i się wypada, to następuje światło, tak? Robi się jaśniej, robi się jakoś spokojniej, więcej przestrzeni i takim rozładowaniem tych piorunów jest właśnie sesja Bars, która nikomu nie szkodzi, <laughs> nie robimy nikomu krzywdy, tylko w taki sposób łagodny rozpraszamy całe to napięcie myśli, emocji i uczuć, co powoduje, że do różnych sytuacji życiowych i prywatnych, i zawodowych mamy inne podejście. Mamy podejście na luzie, na spokojnie, Z życzliwością, z większą życzliwością i dla siebie, i dla innych. Moi kursanci, czy również osoby, którym wykonuję sesje indywidualne, widzą duże zmiany w swoim życiu. Przede wszystkim lepiej się śpi, ale też często pojawia się taka inna perspektywa na swoje życie, więcej łagodności, więcej wyrozumiałości, więcej takiego luzu w życiu. I tego luzu myślę, że w tych zwariowanych czasach <laughs> potrzeba nam wszystkim, więc zapraszam do nauki w Access Bars w czasie jednodniowego warsztatu. <laughs>